Wszystkiego, czego się uczę, uczę się na swoich błędach i bardzo często korzystam z różnych konsultacji. Kiedyś pojawiłam się u Ciebie na warsztatach. Poczułam, że poza tym, że uczysz, też jesteś przedsiębiorcą, też się z takimi problemami spotykasz na co dzień i że to nie jest taka tylko teoria wyssana z palca, ale że faktycznie te porady sprawdzają się w rzeczywistości. Przetestowałam to u siebie. Zauważyłam swoje błędy, które tak pokazałeś w łagodny sposób, ale nie ukrywałeś ich też przede mną, co było dla mnie bardzo cenne. No jak przetestowałam, zobaczyłam, że to działa, to uwierzyłam, że Twoje rady są życiowe, a nie podręcznikowe. Pierwszym krokiem był pierwszy etap warsztaty umiejętności biznesowej. Każde zajęcia były na inny temat i nawet jeżeli temat wydawał mi się nieistotny, to tak naprawdę dawał mi dosyć dużo refleksji i pomysłów na co dzień. A jeżeli to był temat, który znałam na co dzień, to również był dla mnie ważny, bo on też potwierdzał, że ta moja wiedza, czy umiejętności, czy to, co robię na co dzień, jest okej, że to nie jest błąd i że moja intuicja działa. Gdy pojawiła się opcja drugiego kroku, czyli warsztatów dla liderów, poczułam, że to może jest coś dla mnie. Był dosyć zgodny z taką moją intuicją biznesową i potwierdził mi bardzo dużo rzeczy, co spowodowało dosyć duży wzrost pewności swoich decyzji, pewności siebie, pewności kierunku, w którym zmierzam. No i wtedy pojawiły się warsztaty, trzecia edycja Mastermind. Takie bardzo komfortowe miejsce do przegadania tak naprawdę problemów, z którymi się zmagamy, do zauważenia z drugiej strony, jak ktoś to może odbierać, jakie są jego pomysły.